Do pogotowia, do pacjentki lat osiemdziesiąt cztery. Pacjentka leży nieprzytomna, że od dłuższego czasu leży. Taki był powód wezwania. Około godziny siódmej przyjechało pogotowie, zespół reanimacyjny R, w składzie którego był lekarz anestezjolog. Na podstawie badania lekarz stwierdził zgon. Między godziną siódmą a godziną czternastą pacjentka była pod opieką rodziny w domu. Około godziny czternastej przyjechali pracownicy firmy pogrzebowej celem zabrania pacjentki do kostnicy do chłodni. Przed godziną trzecią, podczas przekładania pacjentki z samochodu do pomieszczenia kostnicy, stwierdzili, że coś się rusza, odsłonili, stwierdzili, że pacjentka żyje i natychmiast zawiadomili lekarzy dyżurnych. Pacjentka została przeniesiona na izbę przyjęć i została przyjęta do oddziału. I takie są fakty. Natomiast w jakiś sposób możemy się do tego odnieść. Faktem jest, że był stwierdzony zgon, na podstawie którego zostało wystawione zaświadczenie o stwierdzeniu zgonu. To zaświadczenie stanowi dokument, z którym rodzina może udać się do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, do swojego P O Z u, gdzie lekarz wydaje kartę zgonu. Do godziny czternastej, tak jak mówię, pacjentka była pod opieką rodziny. Nikt nie stwierdził z rodziny faktu czy oznaków życia u pacjentki. W momencie przekładania, zabierania pacjentki z domu do samochodu przez pracowników firmy pogrzebowej, z tego co mi jest wiadomo, też nikt nie stwierdził faktów czy oznaków życia u pacjentki. Dopiero się to stało w momencie, kiedy pacjentka została przekładana z samochodu do pomieszczenia tego, tej chłodni. Czyli można wnioskować, że w przeciągu praktycznie ośmiu godzin nie było oznak życia u pacjentki. Czy to w ogóle jest możliwe? No tak z punktu widzenia medycznego, no bo w takiej...
Z punktu widzenia medycznego.
I teraz pytanie, czy lekarz popełnił błąd, czy też nie. No bo jeżeli on nie rozpoznał, nie rozpoznał oznak życia, nie rozpoznała rodzina, nie rozpoznali pracownicy zajmujący się na co dzień y, przewożeniem zwłok, To coś może też i sugerować w jakiś sposób. Czyli nastąpi.
Postawienie.
Ja na ten temat jeszcze wszystkich dokumentów nie widziałem, jest dochodzenie i właściwie w ten sposób wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy nie można powiedzieć jeszcze.
Panie doktorze, czy takie przypadki zdarzają się, że nie jest wyczuwalny puls, czy...
Oczywiście w historii, w historii medycyny takie sprawy są znane od dość dawna i praktycznie rzecz biorąc zdarzają się. Jest to nawet opisywane w periodykach, w periodykach medycznych. Jaka przyczyna tutaj była, mówię, w tym czasie nie i praktycznie rzecz biorąc jeszcze, ponieważ no, od dzisiaj od rana pacjentów sporo przyjmuję, z całą, doku-, z całą dokumentacją jeszcze się nie zapoznałem.
Nie rozmawia pan z tą lekarką, tak? A z tą lekarką pan nie rozmawiał?
Nie rozmawiałem.
Nie, nie rozmawiał. A jak wygląda taka procedura ustalania, czy nastąpił akt, akt czy na, nastąpił zgon? Czy to jest ileś punktów, które należy sprawdzić? Czy myśli pan, że dochowano tej procedury w tym, w tym przypadku?
Uważam, że tak, ponieważ znam tą koleżankę wcześniej, jest to specjalista anestezjolog, sumienna lekarka, sumienna dziewczyna, także wydaje mi się, że nie popełniła taktycznych błędów przy badaniu tego, w tego typu sytuacjach. Z reguły bada się źrenicę, bada się puls, bada się częstość oddychania, patrzy się, jeżeli występuje, patrzy się na powłoki skórne i tak dalej, i tak dalej.